Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak ustawić manualny klimatronik do ozonowania w BMW F31. Ustawiamy sobie nawiew na wszystkie, góra, dół i przód, obieg wewnętrzny. Włączamy klimatyzację oczywiście i minimalna temperatura. Co ważne, musimy zdemontować filtr powietrza, który znajduje się tutaj. Musimy odkręcić sobie taką tutaj osłonę dwie dziesiątki, potem torx 20, żeby odkręcić tutaj takie śrubki od tej osłony filtra. Co ważne, przez ten filtr w momencie, gdy jest obieg wewnętrzny, również przepływa powietrze, dlatego gdy ktoś miałby filtr węglowy, no to po takim ozonowaniu nadawałby się do wyrzucenia. Można to połączyć oczywiście z wymianą tego filtra, także warto. O, wyciągamy ten filtr, zakładamy to z powrotem. Uruchamiamy ozonator, nawiew na maksa i zostawiamy to tak na 10-15 minut, szyby zamknięte. Potem bardzo dobrze wietrzymy, żeby nie przebywać w tym od razu po ozonowaniu. I tak naprawdę to tyle. Dzięki.